Witam serdecznie w kolejnym odcinku Testy, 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 testy. Dzisiaj przetestuję bardzo modne zdobienie na paznokciach. Jak to będzie wyglądać? Na jednym paznokciu mi się więcej nie chce robić. Owe zdobienie, o którym mówiłam, to Cartoon Nails. Wygląda ono tak. Chodzi o to, że te paznokcie mają imitować to, że się odbija jakby światło, że są takie cartoon, takie, nie wiem, jak ty to rozumiesz, Ania?
Wiesz może, jak inaczej się nazywają te paznokcie?
Jak?
Ogólnie ty powiedziałeś, że cartoon nails.
Cartoon, no?
A jeszcze funkcjonuje taka nazwa jak comic nails, czyli one po prostu inspirowane są komiksami amerykańskimi, tak mi się wydaje.
<gasps> Komik. Właśnie.
Mhm.
I ja je kojarzę, bo one już lata, to już lata funkcjonuje na rynku. Ja je kojarzę właśnie te różowe i to już chyba widziałam pierwsze co najmniej 5 lat temu. Jeszcze salon prowadziłam, już były. To się chyba odgrzebał, to zdobienie, wiecie, tak jak moda, zatacza koło. Ktoś odgrzebał to zdobienie i teraz zaczęli ludzie to robić. I to są takie te typowe, to z tego pamiętam. To zdjęcie pamiętam jako chyba pierwsze, jakie widziałam. Dobra, to robimy comic nails. Dzisiaj przetestuję nie tylko zdobienie, ale też chciałabym trochę potrenować te tipsy takie przyklejane, które są od razu już, wiecie, zostawiane. Coś jak dual forma, ale taka, która zostaje na paznokciu, bo kształt jest fajny, krawędzie dolne są tutaj równiutkie. To już na pewno kojarzycie z moich odcinków, teraz tylko będzie takie przypomnienie, zrobię sobie tego pazura. I dzisiaj zrobię wszystko od podstaw, zrobię sobie też mani, bo ostatnio Was zaniedbywałam z tymi paznokciowymi filmikami, już taki na gotowo wszystko robiłam, więc teraz zaczynam totalnie od zera, tak wygląda mój paznokieć. <laughs> Lekko obgryziony, może nawet nie lekko. W każdym razie będzie on zmieniony jak Kopciuszek w Piękną Królewę. Kopciuszek się zmieniał, nie? Kopciuszek się zmieniał z Kopciuszka na Piękną Królewę.
Ale zagięłaś mnie teraz. No tak.
Jak larwa w motyla.
No właśnie coś takiego chciałam powiedzieć.
<laughs> Jestem larwę. <laughs> Od czego by tu zacząć? Dzisiaj też chciałabym pokazać trochę inny styl pracy, bo jak ktoś z Was nie wie, to ja już mówię, na Drillo pojawiły się cążki tyk, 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 tyk. Ta nazwa pochodzi od tego, że one serio tak robią tak tyk, tyk, tyk i tak cudownie tną. W tej cenie to jest tak mega zacna jakość. W sumie, kurczę, nawet bym powiedziała, że wysokiej półki jakość, a cena jest naprawdę bardzo niska. No dobra, no w każdym razie szukałam, szukałam, znalazłam Wam coś mega fajnego i jest w Drillo. I jeszcze będę testować, może nie testować, bo to już dawno przetestowane, ale jeszcze Wam jeszcze pokażę, jak się pracuje kopytkiem, puszkiem, pusherem puszek. No tu nazwa pusher, puszek już sama w sobie. Jest, no tutaj więcej nie trzeba tłumaczyć, prawda? Więc dobrze, trochę pofrezujemy, ale najpierw odsunę skórki, ale wyrzezałam ten paznokieć. Co nieco tu wyskrobiemy. Poprawię sobie wariatem.
<laughs> Jeden z ostatnich wysterylizowanych. Zepsuł mi się Enbio. Już kupiłam nowy autoklaw, bo koszt wysyłki Enbio, serwisowania, naprawy i z powrotem wysyłki, to dołożyłam trochę i mam nowy autoklaw. W każdym razie, tu nie w tym problem jest, że nie mam autoklawu, bo już mam autoklaw, ale no nikt, szukałam, szukałam, szukałam. Po sklepach chodziłam z takimi rzeczami do kosmetyczek, do fryzjerów i nikt nie ma płynu do dezynfekcji, do myjki ultradźwiękowej. Wiecie, co oni mają? O, oni sobie tak fukają tylko narzędzia. Takim czymś. I to im wystarcza. No ja po prostu jestem w takim ciężkim szoku. I wiecie, jestem, tutaj mam studio na Teneryfie, szukałam w internecie, mówię, no se zamówię, se kupię, nie? No nie wysyłają na Teneryfę, no i ja już po prostu nie wiem, co mam zrobić. Więc mam autoklaw, chciałabym sterylizować, ale no nie wysterylizuję brudnych narzędzi niezdezynfekowanych. No i po prostu jestem w kropce i już wykorzystuję ostatnie zapasy, zasoby frezów, które mam wysterylizowane, no bo no co mam zrobić? Więc lecimy z wariatem. O, wersja hiszpańska nawet mi się tutaj trafiła. Ile ja się zawsze nagadam, zanim zacznę robić, nie?
No.
<laughs> Dużo, nie?
Tak.
Ale bo muszę wytłumaczyć, bo tu, ja wiem, że dużo z was wie, co się tu będzie działo, ale są też nowi widzowie. Nowi widzowie no, trafią. A co jak to będzie ich pierwszy odcinek? No trzeba trochę potłumaczyć. Więc mam wariata w Micro NX-ie 209, 200, tfu, w Micro NX-ie 201N. Ten oto model tutaj gości na mym stole i nim będę szarżowała! Nie, zawsze mówiłam tak. Dziś szarżuję! I ta muza taka, zawsze szarżowała mnie, to Krystek zawsze taką muzę taką, nie?
Taką dziką.
I ja tak szarżowałam. Och, jak ja to lubiłam zawsze patrzeć na to. O! Dobra, wyszarżowałam. Jakoś mało skórek mi narosło ostatnio. To wszystko przez Mani BKT. Tak słabo skórki rosną, że jestem zniesmaczona. Nie ma co frezować, nie? Ale może będzie co wycinać. Ale zanim będziecie wycinać cążkami, tyktykiem skórki, to sobie podnieście falbankę, bo jak będziecie w takim stanie chcieli wycinać, to wytniecie dużo mniej i poza tym możecie się naciąć tę skórkę. Trzeba postawić na sztorc. Nie powiem jak co, bo mi się niezbyt takie YouTube'owe porównania włączyły teraz, ale wiecie, o co chodzi. A jak najlepiej postawić na sztorc falbankę? No łysym, z opaską ścierną.
Do mojej biednej płytki obgryzionej, sponiewieranej przez me zęby wybrałam 240 gradację opasek ściernych szarych, bo są na sobie jest to najdelikatniejszy w moim odczuciu. I co? Szarżujemy drugi raz. Był kiedyś taki TikTok, nie? Jak dziewczyna, i to jest takie życiowe, każdy, kto nagrywa film, dobra, każdy, kto nagrywa filmiki i chce, żeby dobrze było wszystko widzieć w kamerze, widać w kamerze, to zrozumie, że dziewczyna tak, tu jest kamera i ona tak do kamery, nic nie widziała, bo jej zasłaniało, nie? Dobra, i potem... Nie?
No.
Ja się staram tak robić, żeby to też wyglądało tak, jak normalnie robię. Jak nagrywam kurs, to mam trochę inaczej te wszystkie kamery i naturalniej mi się pracuje, ale tu do YouTube'a aż tak się nie... No staramy się to. Ten. Boże, ja tu nie mam w ogóle skórki. Jeszcze trochę podnieca. Ja bym chciała, żeby coś tam wyciąć, nie? No dowej, skórko. Pierdzielony mani bekatyzam, nie ma co wycinać. Ej, Hania, mam do ciebie ten, nie? Słuchaj, jak biorę wariata, to mówię zawsze, dziś szarżuję, nie?
No.
A jak biorę tyktyka, to dziś?
Tyktykujesz?
Napisz w komentarzu, co będzie pasować do tyktyka. Tylko nie pisz dziś rżnę. Skorciło mnie powiedzieć tak, that's all, folks. Bo tu nic więcej nie ma. A jeszcze tam cieńszym frezem by szło pofrezować w tych rowkach. Dobrze, nie trzeba frezować, bo poradziłam sobie pilnikiem Drillo, jest taki precyzyjny, że spokojnie tam wszedł w te wszystkie szczelinki. Jeszcze zobaczę z drugiej strony, może się uda. W każdym razie, no nie będę brała kolejnego frezu, wszystko doczyściłam sobie pilnikiem. Jada z tymi tipsami zaraz. O, mega tip, pro tip, możesz sobie pięknie wygrzebać tam spod skóry jakieś pyłki, fafroszki, resztki nabłonków, zawijając patyczek. Wacik, nie. Zawijając patyczek w wacik, o. Wybrałam numer 7 z mojej kolekcji tipsów w kształcie baleriny. To jest siódemeczka, proszę. Pięknie tutaj przylega i z lewej, i z prawej strony. Tips tutaj pasuje, ja już sobie wcześniej to dopasowałam, żeby nie tracić czasu przy nagrywkach. Mam tylko jeden dzień na nagrania, więc muszę się tak pościskać z tymi nagrywkami, dlatego też w sumie jeden paznokieć, tylko w każdym razie, żeby to fajnie przylegało, trzeba zmatowić środek, wnętrze.
tego tipsa, tak żeby było ryski, żeby tam w te ryski wszedł akrylożel. Dałam sobie na 1000 i mi przystanęła. Dobra, sprawdzę, czy starczy. Starczy. Dobra, to lecimy. Jeszcze raz odtłuszczę szybko i przykleję to na bazę najpierw. O, na bazę najlepiej będzie, bo to baza z Drillo. Tfu! Jakie Drillo? Baza. Baza z Quloo trzyma jak beton, więc to będzie dobry podkład. Dobrze. I 1,5 minuty. O matko. Jest szybciej, jak się komuś robi paznokcie. Bo wtedy wkładasz jedną rękę, a drugą robisz sobie spokojnie, nie? I teraz będę tego tipsa, bo tak jak powiedziałam wcześniej, będę tego tipsa przyklejać też na bazę, bo to jest najbardziej dla mnie pewny produkt, który ma najlepszą przyczepność. Więc sobie tu nałożę do środka tej bazy i zobaczymy, czy nie jest za dużo, czy za mało. Ja powiem szczerze, nie trenowałam jakoś dużo tej metody, więc czasem mi się trafi jakieś, wiecie, potknięcie i ja nie lubię udawać człowieka idealnego. Mogłabym to nagrać 5 razy, aż mi wyjdzie, ale lubię też pokazać innym osobom, zwłaszcza początkującym, że nawet osobom, które lata mają doświadczenia i sporo umieją, też się trafia czasem jakieś, no, potknięcie po prostu. Zwłaszcza jak się czegoś nowego uczymy. No ideolo. Proszę Państwa, ideolo. Hania, włącz mi lampa. O kurde. <gasps> Nie wiem, czy jest równo, nie sprawdziłam. A już baza się utwardza. Jo, jest dupno. Nie jest źle. I to jest ogromna zaleta tych tipsów, bo one już mają cudowny kształt. Można zawsze skrócić, jak chcesz. Nawet w takiego owala jesteś w stanie sobie je wypiłować. Nawet taki skłowal. Myślę, że bez problemu dałabyś radę. Nie musi to być balerina. I nie musi być taki długi ten pazur, więc dla osób początkujących myślę, że super alternatywa. Po co się męczyć z szablonami, chociaż te są akurat cudowne i się same podkładają, jak już pewne triki znasz. W każdym razie osoby początkujące, co wy się męczycie? Kupcie sobie takie tipsy i sobie je naklejajcie. Chyba że masz bardzo płaską płytkę, to też dasz radę, wtedy użyj akrylożelu. Bo zobacz, nawet na takim ogryzku wszystko tutaj pięknie działa. Jerona, jakie to jest długie, nie? <gasps> Ale trzyma fajnie, widzicie? Mocno trzyma. O!
Ale trafiłam dobrze, boki zrobiłam, kurde, ale mi się udało. W każdym razie, jakie to jest długie, albo z takiego zostawię długiego. Nie, za dużo malowania będzie. Zmienię sobie ten kształt może na taki bardziej obły. I tak długo w tym nie będę chodzić, pewnie zdejmę, bo tak z jednym chodzić. Z jednym chodzić to tak, nie wiem, co jest gorsze. Chodzić tylko z jednym, czy jak masz wszystkie i jeden ci odpadnie i z tym jednym nie chodzić.
Z jednym chodzić chyba gorzej.
No, z jednym chodzić gorzej? No, bardzo możliwe.
Chociaż nie wiem, zależy jak długiego masz.
No, ten jest okropnie długi.
<gasps> Ściągasz go, w sensie skracasz.
No tak! Jeżeli będzie malowanie, a za dużo malowania będzie, dziołcho.
Nie no, trochę jest za długi.
Skracam. No.
<gasps> Aż tyle?
Co ty mnie podpuszczasz? Podpuszczą mnie, żebym nie wiadomo jakie długi miała, żebym nie wiadomo jakiego długiego miała tego pazura. Jadymy z tym koksem, zmienię troszeczkę kształt na bardziej obły, bo lubię bardziej, nie lubię tych kantów. Nie lubię chodzić z paznokciami, które mają kanty ostre. Znaczy fakt, można je sobie przytępić, ale ogólnie fakt kanta mnie denerwuje. Spiłuję kanty, więc to będzie taki... Co to będzie za kształt? No zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Coś na wzór migdała powstało. No owal, dobra, owal bardziej. Dobra, będę kładła kolor, więc lepiej się będzie trzymać kolor na zmatowionej powierzchni. Biorę wariata, bo chcę tam pofrezować przy skórkach, żeby było cieniej. Żeby pozbyć się tego plastiku po prostu. No i co? Zacny pazur, patrzcie jak szybko. I już tylko kłaść kolor. No fakt, przy każdej zmianie kształtu jest ryzyko, że wypiłujesz to tak, że będzie nierówny ten paznokieć. A teraz przechodzę do kolejnego kroku, jakim jest zrobienie tła do zdobienia Cartoon Nails. Ja wybrałam takie najbardziej kolory kojarzące się z tym zdobieniem. Cartoon Nails albo Comic Nails.
Komik.
Czyli róż, tu najbardziej nasza lanka od Quloo będzie pasowała.
A ja do ciebie mam niespodziankę.
Dawaj, co?
Nie użyjesz tego koloru.
Nie, dlaczego?
Nie, bo jest lepszy kolor, który pasuje do tego zdobienia.
Bardziej komikowy? Komikowy?
Tak. I będziesz bardzo zadowolona z tego koloru.
Nie. Jaki?
A będzie to kolor Larej. Twój kolor.
Lary, ale on jest dostępny w sprzedaży? Ja tu coś zrobię.
Tak, mamy outlet, jest dostępny w outlecie i można go ponownie kupić.
A! A to był pierwszy kolor, o którym pomyślałam, że chcę, ale mówię nie, bo one są dostępne bardzo rzadko, limitowane.
Dlatego...
Kurde, dobrze, Hania, no kurde, Hania, no. I tutaj uwaga, ja się nie będę starać przy skórkach, bo i tak będę czarnym malować przy skórkach, więc tylko chlasnę tak, żeby wyglądało.
Dlaczego?
O, to jest ten kolor. Ta soczystość mnie po prostu jara.
To cię ucieszyło, nie?
O Boże, ucieszyło, to jest mało powiedziane. Chyba z nim pochodzę trochę.
Ale to jest chyba idealny kolor.
No, dla mnie tak. Druga warstwa. Teraz, żeby nie próżnować, Se przygotuję kolor czarny. Nie mam żadnego paintu, ale stwierdziłam, tak, bo jeszcze się nie rozpakowałam do końca po przeprowadzce na Teneryfę, ale stwierdziłam, że mam blauta z BKT i on jest bardzo mocno napigmentowany. Sprawdzę, jak się będzie sprawował przy malowaniu właśnie tego typu zdobień. I chyba sobie też zmyję lepką warstwę, żeby mi się nie rozpływał ten kolor. Ale sprawdźmy jeszcze z lepką warstwą Larej. Może się będzie dobrze trzymać, bo wiecie, na lepkiej warstwie lubią się nawet painty rozpływać, więc często je po prostu podłożę, albo kładziemy top, albo po prostu zmywamy tę lepką warstwę. Zobaczymy, jak tu będzie to wyglądać. Więc co? Już sobie tu przygotujemy. O, on jest taki gęsty. Do zdobień będzie zacny. A gęsty, ale bez glutowatości taki gęsty. Trzeba się dać napić pędzelkowi, ale zobaczymy, bo może się to uda go, wiecie, tak, bo jest z żelu, stężał, tak? Ale może się go uda zmiękczyć tą hybrydą. O, jest, już pięknie tańczy. Polecam to ogólnie robić bardziej paintem, bo jesteś w stanie cieniej nałożyć paint. O kurde, ale zalewam. Cieniej niż hybrydę. Hybrydą jednak tej troszeczkę grubości trzeba dać, żeby było krycie. No i co, spoko całkiem, nie? Zrobimy to jaśniejsze, bielsze, nie blautem, tylko albosem, czyli też BKT, bo wybrałam BKT do zdobień, bo są takim, tak już powiedziałam, bardziej napigmentowane od takich tradycyjnych. Tu trochę i tu trochę. Dobra, prawa strona to jest po prostu taka kreska i kropka. I teraz druga strona, znowu wyczyszczę pędzelek, już to samo odbicie lustrzane, tylko białe. Dobra. Utwardzam. Jak na pierwsze zdobienie od miesiąca? <laughs> Bardzo dobrze. No dobra, utwardziło się zdobienie, więc teraz nałożyć top.
Jak tak prezentujesz to zdobienie, to mnie ciekawi, na ile je oceniasz, jak ci poszło?
Jak mi poszło? 3 na 10.
<gasps> Tak nisko? To w takim razie mnie ciekawi, jak widzowie oceniają, jak ci poszło to zdobienie.
Już wiem, co mam poprawić na przyszłość.
Cartoon Nails.
Zachowam to dla siebie. A teraz biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka, a w tym się już z tobą żegnam, widzu. Zaś.